Muszę Państwu powiedzieć, że zacznę od tego, że nieobecność Rafała Trzaskowskiego jakby jest takim wymiernikiem tego, co się stanie, jak Rafał Trzaskowski wygra. Otóż, proszę Państwa, ten szczyt arogancji, szczyt bezczelności politycznej będzie absolutnie miał miejsce wtedy, kiedy on zostanie prezydentem. Pamiętajcie, że 18 maja idziemy wszyscy do wyborów jak jeden. W pierwszej turze głosujemy sercem, w drugiej rozumem. I nie ma, że głowa boli, paluszek boli. Idziemy głosować, bo idziemy głosować, czy Polska będzie, czy jej nie będzie.
Tak jest.
Idziemy, proszę Państwa, walczyć o naszą ojczyznę. Ten rząd przez półtora roku swojej działalności wyhamował Polskę na lata. My potrzebujemy dzisiaj kilku lat, żeby stanąć z powrotem na nogi. I nieprawdą jest, że jest wszystko w porządku, bo jest wszystko źle. Lasek dzisiaj wymieniany 7 audytów zrobił odnośnie CPK, żeby to CPK nie powstało. Taka jest prawda. Marnują na naszych oczach naszą ojczyznę. I nie możemy sobie pozwolić na to, żeby naszą rodzinę, naszą ojczyznę sobie dać wyrwać. Nie możemy sobie na to pozwolić. Rodacy, to nie chodzi o zmiany ustawowe. Tu chodzi o całą konstytucję, o organizację państwa i od tego będzie prezydent i jego konstytuanta.